Zadanie piętnaste. Dana jest funkcja f określona wzorem. Wartość funkcji g dla argumentu dwa jest równa. No dobra, no to g, nasze g nas interesuje i ten zapis oznacza, że wszędzie, gdzie widzimy x, wstawiamy x plus jeden. Od tego zaczniemy. Czyli będziemy mieć dwa x plus jeden odjąć trzy, ale mamy jeszcze tą jedynkę, czyli za całym wzorem f wstawiamy jeszcze minus jeden. No to lecimy. Porządek by się przydał, nie? dwa x plus jeden odjąć cztery. No dobra. No to g od dwójki, no to będzie dwa. dwa plus jeden odjąć cztery, czyli tutaj będziemy mieć w wykładniku, będziemy mieć trójkę, dwa do trzeciej to jest osiem, odjąć cztery to jest cztery. Szukam odpowiedzi, odpowiedź B.